Od ponad 2 tygodni trwa aborcyjne wzmożenie lewicy. Sprawa zaczęła się od doniesień pewnej organizacji pozarządowej, feministycznej, która zabiega o uchylenie prawnej ochrony życia w Polsce, tak zwana Federa, poinformowała media, że oto na Podlasiu doszło do dramatycznej historii. 14-latka, i to niepełnosprawna intelektualnie, została zgwałcona przez mężczyznę z najbliższej rodziny i okazuje się, że gdy wyszło na jaw, że dziewczynka jest w ciąży, szpitale na tym strasznym katolickim Podlasiu i ci straszni lekarze w szpitalach na Podlasiu odmówili dokonania aborcji, powołując się na klauzulę sumienia. Stało się to natychmiast paliwem dla politycznej awantury. Koalicja Obywatelska zorganizowała briefing w Sejmie, gdzie oskarżyła polityków Prawicy Zjednoczonej, oskarżyła Kościół, oskarżyła środowiska pro-life i konserwatywne o to, że no właśnie, że doszło w Polsce do uchwalenia tak strasznej drakońskiej ustawy, tak restrykcyjnej, strasznej ustawy, która chroni życie. Środowiska proaborcyjne natychmiast zaczęły domagać się usunięcia klauzuli sumienia. Minister Niedzielski wypowiadał się, że będzie sprawdzał te wszystkie szpitale. Minister Kraska, że natychmiast gdzie to, które szpitale na Podlasiu nie wolno takich rzeczy robić, że należała się tej dziewczynce aborcja i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj o tym, jak prawdziwy ludzki dramat staje się powodem gigantycznej propagandowej inicjatywy i o tym, ile prawdy jest w tej realnej historii. A więc zaczynamy. A więc mamy oto takie doniesienia. Niepełnosprawna intelektualna dziewczynka, niepełnosprawna intelektualnie dziewczynka zostaje zgwałcona przez swojego wujka i ci straszni lekarze nie realizują prawa o ochronie życia i tego wyjątku, tej tak zwanego jednego z wyjątków, który dopuszcza do dokonania, jak to powiedziała pewna stacja telewizyjna, która mówi całą prawdę całą dobę, dokonania terminacji ciąży, jak to ładnie brzmi. Takie mamy doniesienia, czyli i okazuje się, że w tej całej awanturze czarnym bohaterem doniesień medialnych nie jest sprawca, nie jest ten gwałciciel rzekomy. Czarnym bohaterem są lekarze. Jest klauzula sumienia. I to z tym trzeba walczyć, z tym trzeba natychmiast zrobić porządek. Nawet no, Tomek Terlikowski, znany ze swoich poglądów pro-life, no, katolik, rzymski katolik, człowiek prawy i uczciwy, postuluje, żeby Ministerstwo Zdrowia dokonało taką listę, opublikowało taką listę, gdzie można na legalu dokonać aborcji, no, mówiąc językiem Tomka Terlikowskiego, który zawsze w naszych programach powtarzał, że nie aborcja, tylko zabójstwo dziecka nienarodzonego. A więc w którym można w taką listę szpitali, w której będzie można dokonać zabójstwa własnego dziecka. No i a kwestia klauzuli sumienia, no rzeczywiście to jest do rozważenia, no bo czy takie szpitale mogłyby a priori wtedy żądać wcześniej tej klauzuli sumienia, że mają lub nie mają, czy mają stosować, czy nie stosować. No, rzecz jest zawiła, no i oczywiście trzeba się pochylić z troską nad ofiarami. Tak, owszem, wspierać te ofiary podobnych czynów, podobnych haniebnych zachowań. Oczywiście tak. Natomiast sięgając do źródeł, okazuje się, że Prokuratura Krajowa w odpowiedzi na nasze pytania zdementowała informację podawaną przez Fundację na Rzecz Kobiet i Planowania Rodziny Federa. W ostatnim czasie właśnie media obiegły informację, że zgwałconej 14-latce odmówiono aborcji. Tymczasem prokuratura podaje nowe informacje i prostuje, że sprawa dotyczy 24-letniej kobiety i przestępstwa z artykułu 198 KK. Tak czytamy na portalu afirmacja.info. Co pisze rzecznik prokuratury? Śledztwo w tej sprawie prowadzi jedna z prokurator regionu białostockiego. Postępowanie dotyczy doprowadzenia nieporadnej ze względu na stan zdrowia pokrzywdzonej w wieku 24 lat, a nie 14-latki, jak podawały media, do obcowania płciowego, to jest czynu z artykułu 198 kodeksu karnego. W toku postępowania pokrzywdzona została przesłuchana przez sąd na posiedzeniu z udziałem biegłego psychologa. Na początku tego roku sprawca usłyszał zarzuty popełnienia przestępstwa z artykułu 198 KK. Z uwagi na dobro pokrzywdzonej nie przekazujemy szerszych informacji o tej sprawie. Podpisał się pan Łukasz Łapszyński, rzecznik prasowy Prokuratury Krajowej. A więc sprawdzam, co mówi ten artykuł 198 KK. Okazuje się, że ten artykuł dotyczy seksualnego wykorzystania niepoczytalności lub bezradności. Kto wykorzystując bezradność innej osoby, czytam, lub wynikający z upośledzenia umysłowego lub choroby psychicznej brak zdolności tej osoby do rozpoznania znaczenia czynu lub pokierowania swoim postępowaniem, doprowadza ją do obcowania płciowego lub do poddania się innej czynności seksualnej albo do wykonania takiej czynności, podlega karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do 8 lat. A więc przyznacie Państwo, nie bagatelizując tego dramatu, przyznacie Państwo sami, że zupełnie inaczej brzmi i zupełnie inną kwalifikację karną ma sytuacja, w której wiemy na pewno, że doszło do przemocy i gwałtu na dziecku, i to niepełnosprawnym intelektualnie, a zupełnie inaczej brzmi informacja, że dorosłą osobę wykorzystano seksualnie, jakby wykorzystując bezradność, cytuję rzecznika prokuratury, wykorzystując bezradność tej osoby. Ale zadzwoniłem też do Ministerstwa Zdrowia. Tam biuro prasowe poinformowało mnie, że Federa w ogóle nie chce współpracować z Ministerstwem Zdrowia, w związku z tym bardzo trudno ustalić, jakie to szpitale odmówiły dokonania aborcji. Kiedyś w programie miałem podobną sytuację. Zgłosiła się osoba do nas, do telewizji, która mówiła o tym, że właśnie odmówiono jej dokonania aborcji ze względu na ciężki stan zdrowia. Mianowicie ona, mając bardzo słaby wzrok, dostała informację od okulistów, że urodząc kolejne dziecko, może ten wzrok jej się jeszcze bardziej pogorszyć. W związku z tym udała się do konsultanta krajowego, który miał orzec, czy rzeczywiście ta ciąża, doprowadzenie ciąży do końca i urodzenie dziecka może rzeczywiście w sposób istotny zaważyć na jej zdrowiu. Konsultant krajowy powiedział, że nie i tej aborcji nie dokonała. Awanturowała się z tą historią, bo jeździła do Strasburga, żądała odszkodowań. Ona, jako niepełnosprawna osoba, musiała urodzić dziecko. Opowiadała to wszystko, trzymając to dziecko na kolanach. Moja żona, obserwując to, widząc ten program, powiedziała, no rany boskie, należała jej się aborcja i przeszła jej koło nosa. Tak, te wszystkie doniesienia przedstawiają aborcję jako pewne dobro, jako jakieś prawo, jako coś, co się należy, co jest pewnym benefitem, prawda? No to jest jakieś pomieszanie pojęć. A więc wiemy na pewno, że ta organizacja feministyczna, tak zwana Federa, kłamie. Podała nieprawdziwe dane dotyczące wieku ofiary. Nie 14-latka, a 24-latka. To już wiemy. Nie chce współpracować w kwestii wskazania, jakie szpitale. Być może tutaj też mamy jakiś fake. W związku z tym przeczytałem uważnie wywiad tej pani szefowej tej organizacji w Gazecie Wyborczej, w której no, tam w ogóle padają już jakieś zupełnie kosmiczne brednie, bo się okazuje, że pani zupełnie poważnie i serio oświadcza, że w Polsce dokonywanych jest każdego roku 150 tysięcy nielegalnych aborcji. Nie podaje źródła tych wyliczeń, nie podaje skąd ma te dane, skąd ma te statystyki. Wiemy tylko jedno, że w historii ruchu proaborcyjnego, w historii zmiany antropologicznej, jaka dokonała się na świecie poprzez dopuszczalność aborcji, poprzez rzekome naukowe badania niejakiego Kinseya, kłamstwo było jednym z podstawowych elementów zmiany prawa. I tutaj mamy tak samo historię. Wiemy już, przyłapaliśmy ich na kłamstwie, że nie 14-latka, a osoba dorosła. Być może kwestia tych szpitali na Podlasiu też jest dęta i też jest nieprawdziwa. Zanim to się wyjaśni, jedną rzecz na pewno wiemy. W tej całej awanturze mówimy o lekarzach, o 14-latce, która ma 24 lata, o cioci, która ją dowiozła, o Federze, która jak dobry duszek pojawiła się i umożliwiła legalną aborcję. Nie mówimy o jednym z aktorów tego całego zamieszania, o dziecku.
Mamy do czynienia z morderstwem dziecka. Dziecko zostało zabite. To nie terminacja ciąży, to nie legalna aborcja, to zabicie nienarodzonego dziecka. Zatem patrząc w ten kodeks karny, tak jak czytałem, sprawcy grozi od 6 miesięcy do 8 lat. W najbardziej niekorzystnej dla niego sytuacji dostanie 8 lat, po 4 latach może wyjść za dobre sprawowanie. Jego dziecku nie zapewniono adwokata i wobec tego dziecka dokonano najstraszniejszego wymiaru kary. Dokonano kary śmierci.